Dobrze. To jest to, co jest ważne z perspektywy pacjenta. Ja cały czas będę wracała do tego spotu, który Piotr pokazywał, którym jestem zauroczona i uważam, że to jest najlepszy materiał dotyczący badania klinicznego, jaki widziałam, czyli pusta apteka. Pacjentom wydaje się, to co mówiłam podczas poprzedniego panelu, że leki biorą się znikąd, czyli <laughs> pojawiają się i są po prostu. I jakby taki przykład tego pierwszego badania klinicznego, który tym ludziom, którzy byli na tych statkach, pozwolił przeżyć, jest dla mnie bardzo obrazowy. I ja, jak będziemy już zrobić z ABM-em szkolenia dla organizacji i różnego innego rodzaju, to będę tego używała aż do znudzenia, bo na tym takim pierwotnym, <laughs> historycznym, chociażby tym slajdzie, ludzie muszą sobie zdawać sprawę, jak to jest ważne. I to, co pani Eunika powiedziała, czy to w pierwszej fazie, w jakiejkolwiek, to jest ważne. I to, co mamy w tej chwili do czynienia. To, co mówiłam o tych ogłoszeniach. Cały czas w opinii publicznej funkcjonuje pacjent jako królik doświadczalny, jako ktoś, kto na tych portalach, gdzie są ogłoszenia, mało tego, i tu też Agencja Badań Medycznych wie o tym, że my w Fundacji zwracamy ogromną uwagę na te ogłoszenia o rekrutacji pacjentów, śledząc, jak te dane osobowe są zbierane i przechowywane przez firmy, które zajmują się rekrutacją. Czyli zbierają wrażliwe dane na temat choroby i innych rzeczy i później odpisują, że państwo się nie kwalifikujecie, ale będziemy mieć państwa w pamięci. I to jest to, na co też prawnicy będący w zespole zwracają uwagę, w zespołach opiniujących, że to przetwarzanie danych musi być bardzo w szczególny sposób chronione. Dlatego, że jeśli pacjent się nie kwalifikuje do badania klinicznego, jego dane powinny być po prostu zniszczone, a nie przechowywane przez firmy rekrutujące, albo może się coś trafi innego i będę miał ułatwione życie, już nie będę musiał szukać i płacić za reklamę. I generalnie nastawienie, nie mówię o pacjentach, bo o nich mówiłam wcześniej, ale społeczeństwa jest negatywne do badań klinicznych. Uwierzcie mi państwo, jest negatywne.
Nie dlatego, że tak my sobie to wymyśliliśmy, tylko co najmniej od tych 6 lat, jak zajęliśmy się portalem Pacjent w badaniach, śledzimy to. I nad tym, bo trzeba popracować. To nie jest praca tylko organizacji pacjentów, ile by ich nie było, czy tylko tych 5 czy 4, bo się później doliczyłyśmy, że 4, ale badaczy, agencji, ministerstwa, Urzędu Rejestracji Leków. Padło pytanie, czy urząd współpracuje z Komisją Bioetyczną. No, o tyle współpracuje, że przekazuje nam wnioski do oceny. <laughs> Znaczenie głosu pacjenta w badaniach klinicznych. Tutaj ja nie będę się powtarzała z tym, co już padło, że ten głos ma ogromne znaczenie i wpływ. Ja opowiem o swoich doświadczeniach przez te 3 miesiące. Jak na początku trudno było mi się przebić przez stereotypy badaczy w Komisji Bioetycznej. Jak musiałam walczyć o to w sposób sobie taki właściwy, <laughs> że nasza rola nie jest tutaj przeszkadzajki i utrudniania życia w ocenie wniosku, tylko taka, żeby ten wniosek, żeby to badanie w sposób bezpieczny, etyczny i zrozumiały dla pacjenta było przeprowadzone, bo nawet jeśli uda się zrekrutować, nawet jeśli on podpisze świadomą, świadomą mówię, bo ona nie zawsze jest świadoma przez pacjenta podpisana, to on musi dotrwać do końca badania, bo tak, to jest w interesie badacza, to jest w interesie całego zespołu. Jeśli tego sobie zespół badacze nie uświadomią, to są na pozycji przegranej, bo pacjent jest specyficzny, pacjent zna swoje prawa, pacjent w sposób wyrafinowany i świetny kłamie. Myśmy to udowodnili w badaniach ankietowych. I trzeba mieć tego świadomość. Jak robiliśmy jeden z naszych projektów, to przeprowadzając ankiety z pacjentami podczas warsztatów, doszliśmy do wniosku, że pacjenci kłamią. To wiem, że ma. To badanie dotyczyło leku na przewlekłą białaczkę szpikową w 2000 roku. I wtedy globalnie firma producent przeprowadziła ankiety na całym świecie wśród pacjentów chorych na przewlekłą białaczkę szpikową, czyli tę, której ja byłam chora. I wyszło, że 17% regularnie przyjmuje leki. Mało tego, nie przyznaje się lekarzom, że ich nie bierze. Z obawy o utratę zaufania, że zabierze lek, że się obrazi i tak dalej. I my przez 3 lata trwania projektu, jeszcze wtedy o komunikacji w leczeniu nikt nie słyszał, a myśmy zrobili warsztaty dla lekarzy i dla pacjentów z komunikacji w leczeniu. Compliance po 2 latach podnieśliśmy w Polsce o 100%.
Czyli jak ważne jest to, żeby lekarz powiedział, wiem, że pan może nie tyle kłamie, ale jeśli się zdarzą jakieś działania uboczne, jeśli nie weźmie pan leku, proszę mi o tym powiedzieć, znajdziemy rozwiązanie. A sposób nakazowy, czyli te obowiązki, które mamy w świadomej zgodzie, traktowane przez badaczy w sposób taki, musisz się stosować i koniec, są z góry skazane na niepowodzenie. To od razu Państwu mówię. Nie ma nic gorszego, no, nikt z nas nie chce nakazowo żyć, prawda? Czyli lekarz musi mieć na tyle umiejętności komunikacyjnych, żeby wytłumaczyć pacjentowi, żeby każde zaburzenie w przyjmowaniu leku, działaniach ubocznych, cokolwiek. Muszę Państwu powiedzieć, że w tych badaniach dotyczących przewlekłej białaczki szpikowej zmieniliśmy, jak nam się udało wyciągnąć od pacjentów to, że kłamią. Pytaliśmy najpierw, zmieniliśmy ankiety, potem i pytaliśmy, czy bierzesz leki. 100% odpowiedziało, że tak. Po czym pozadawaliśmy jakieś takie banalne pytania, a później było, z jakiego powodu nie bierzesz. 100% odpowiedziało, z jakiego powodu nie bierze. Proste. To, słuchajcie, to są rzeczy, które i my, ja będąc w Komisji Bioetycznej i moja koleżanka i kolega, o tym wiemy. I tak patrzymy z tej perspektywy, żeby uświadomić pewne rzeczy zespołowi badawczemu, a szczególnie badaczowi, czy pielęgniarce, czy koordynatorowi, że muszą mieć w tyle głowy, że nie tylko bezpieczeństwo i powodzenie badania klinicznego, ale też utrzymanie tego pacjenta w taki sposób, żeby efekt tego badania był osiągnięty. Prawda? My to robimy w interesie, jesteśmy w tej komisji po to, żeby to robić w interesie badania klinicznego, a nie dlatego, że chcemy komuś utrudniać życie. My rzeczywiście bardzo intensywnie śledzimy portale, jak ta rekrutacja wygląda, jak to. Ja bardzo wnikliwie czytam materiały rekrutacyjne, bo źle napisana ulotka, źle przygotowany materiał może zniechęcić do uczestniczenia w badaniu. To, co tutaj padło. Jeśli jest podany telefon i pacjent zadzwoni i się dowie, to jest fajnie, ale uwierzcie mi, próbowaliśmy dzwonić, nie powiem, dosyć znana firma, która zajmuje się badaniami klinicznymi, jest podany numer telefonu na Facebooku, dzwonimy, a tam odbiera pani w recepcji i w ogóle nic nie wie. W ogóle nie wie, jakie badanie, co, to w ogóle, a połączyć to ona nie może, bo to tajemnica. Nie może dać numer. No, jeśli tak ma to wyglądać, więc ja dlatego, Agnieszko, Elu, w przyszłym roku zrobimy sobie takiego tajemniczego pacjenta <laughs> w tych ośrodkach, które już ruszyły z badaniami klinicznymi i sobie do nich podzwonimy i będziemy raportować, jak to wygląda.
Bo to są bardzo ważne elementy, które już na etapie rekrutacji zniechęcają pacjenta do wzięcia udziału w badaniu klinicznym, no bo jak on nie może się dodzwonić na numer podany w ulotce, no bo później jak już jest, podpisze umowę, no to już ma tam kontakt do koordynatora i tak dalej. Natomiast na etapie rekrutacji, jak on nie ma tego kontaktu, nie może się dodzwonić, nie może zadać pytań, no to tracimy go już bezpowrotnie. I to samo problemu utrzymania pacjenta w badaniu, to co powiedziałam, ta komunikacja, zespół badawczy. Naprawdę uwierzcie mi, że bardzo współczuję koordynatorom. Bardzo współczuję i podziwiam koordynatorów, którzy muszą ogarnąć cały zespół badawczy, muszą ogarnąć niestety czasami nieszczęsne aplikacje, które się zawieszają, które nie działają, pacjent się denerwuje. No tak być nie może. No tak być nie może. Sponsor nie może traktować oddania wszystkiego z tak zwanym dobrodziejstwem inwentarza, a później wy się o to martwcie. I ten biedny koordynator po prostu między zespołem badawczym a tym pacjentem, no musi to wszystko udźwignąć. I to, co powiem, od sierpnia czytam te wnioski, może w dwóch albo maksymalnie trzech, była informacja, że protokół badawczy był przygotowywany z organizacją pacjentów. Powinien być to standard i norma. Tak mnie się wydaje. Czy my jesteśmy w stanie globalnie no jakby nacisnąć na sponsora, żeby tak robił? Nie wiem, ale w Polsce na pewno możemy tak zrobić. To będzie długo trwało, ale możemy tak zrobić, żeby budować i zarówno tę umowę, jak i protokół razem z pacjentami, z organizacjami pacjenckimi, bo wtedy naprawdę cała reszta pójdzie łatwiej. To już właściwie powiedziałam. No tylko jak zachęcić tych pacjentów, <laughs> żeby w tym brali udział, to też jest problem ogromny, ale myślę, że to już bardziej nasz problem, jak się do tego zabrać. No będziemy próbowali różnych sposobów, może któryś się wreszcie uda i wyjdzie. Jakie mogą być motywacje? Tak jak w normalnym leczeniu, tak samo w badaniach klinicznych, pacjent musi wiedzieć i musi decydować, współdecydować. To nie może być tak, że zespół badawczy, badacz mówi, masz to, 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 to i to. Oczywiście od pewnych rzeczy nie ma odwrotu, bo to już jest protokół, to wszystko już jest gotowe, podpisane, zatwierdzone przez komisję, przez Urząd Rejestracji. Ale są pewne rzeczy, gdzie badacz może współdecydować o pewnych rzeczach w badaniu. Mnie na przykład bardzo się podoba w niektórych momentach, mówię o tej prostocie komunikacji, że No, trafiają na badania kliniczne pacjenci, którzy już są w procesie jakiegoś leczenia, prawda? I tłumaczenie temu pacjentowi, że w tym badaniu pobierze ci się tyle krwi, co jest tyle, a tyle łyżeczek, mnie rozczuliło. Naprawdę mnie rozczuliło, bo to jest bardzo obrazowe dla pacjenta. Pacjent, no mimo że, no, kto z nim o takich rzeczach do tej pory rozmawiał, prawda? Że pobierzemy ci tyle krwi, że będzie to dla ciebie bezpieczne. Albo opis jakiegoś innego badania. Te rzeczy są mnie osobiście bardzo fajnie rozpisane i bardzo się podobają. Także i to jest ta motywacja. Jeśli pacjent dostaje taką informację, nawet dla niektórych może by się wydawać to takie dziecinne, Jezu, ile możemy im tłumaczyć, no przecież to takie nudne, my to wszystko wiemy. Jak robiliśmy te projekty z komunikacją, to lekarze nam mówili, jeśli ja mam 10., 20. raz codziennie to samo powtarzać, to mnie się, raz już mam tego dosyć, dwa gubię się, bo nie wiem, co mówiłem, czego nie mówiłem, któremu pacjentowi. No trzeba sobie jakąś ściągę zrobić, prawda? W punkty poruszam, bo każdy pacjent jest inny. Ja na przykład już teraz coraz rzadziej, ale do mnie po moim przeszczepie zjeżdżali pacjenci z całej Polski. I ja przyjęłam sobie taki system sapera. Jeśli przez 15 sekund nie rozbroiłam pacjenta, nie dostosowałam się do jego percepcji, do umiejętności rozmawiania z nim, to wiedziałam, że ta dalsza część nie ma sensu, że ja mu nie pomogę. Ja się tego nauczyłam. Ja zawsze mówię, jak ja się mogę nauczyć, to każdy może. <laughs> Dlatego warto na takie rzeczy badaczy uczulać, bo i zespoły badawcze, bo są nastawione na cel, a nie na pacjenta. I to trzeba powoli zacząć zmieniać. Jezu, jeszcze 9 minut, dobra. <laughs> Potrzeba lepszego zrozumienia choroby i jej przebiegu. Słuchajcie, no, jeśli pacjent trafia do badania klinicznego, chory, to on już ma wiedzę na temat choroby. Ją można tylko pogłębić i przenieść na wyższy poziom, prawda? Czyli podwyższyć kompetencje pacjenta, które są istotą badania klinicznego, a nie od początku tłumaczyć to, co właśnie jest w ten, czym jest ta choroba. Kto to powiedział? Nie wiem, ktoś powiedział. Tak. No po co pacjentowi tłumaczyć, na co on jest chory, jak on wie, na co jest chory, no. No i skracamy umowę o dobrą stronę, jak nie więcej. Prawda, Piotrze? No on wie, na co choruje. Chyba że miał, że tak powiem, nieudolnego lekarza, który go prowadził, no to niech badacz rozpozna wiedzę na temat choroby, ale no nie opisujmy tego, przez co pacjent niepotrzebnie musi przechodzić w tym formularzu.
Powody rezygnacji po podpisaniu świadomej zgody. Warto byłoby, i tu będę zachęcać, panie dyrektorki, kolejny powód do ten, z jakiego powodu, żeby pytali, żeby ABM miał wiedzę na ten temat, z jakiego powodu pacjenci odstępują w trakcie badania od badania. Żeby badacz, czy zespół, czy koordynator zadawał pacjentom to pytania. To będzie bardzo cenna wiedza, wydaje mi się, bo na podstawie tej wiedzy będziemy uczyć się, jak tego unikać. No i to, że stale rosnąca, to tak troszeczkę, tak chyba nad wyrost to zostało tutaj umieszczone, że stale rosnąca świadomość, że pacjenci muszą być częścią procesu decyzyjnego. No nie ma tego. Ona na pewno, ta świadomość rośnie, ale ona rośnie bardzo wolno. Naprawdę, ale jest. Dzięki agencji uważam, że szczególnie CWB-ki zwracają na to uwagę, że jednak ten zespół badawczy musi być bardziej propacjencki. To już mówiłam. Korzyści. No to też już właściwie mówiłam, lepsze dostosowanie protokołu badawczego do oczekiwań pacjentów, zmniejszenie uciążliwości badań i to, co organizacje pacjenckie mogą, może powinny być inicjatorami projektowania nowych badań klinicznych w chorobach rzadkich. Zobaczcie, ile jest tych chorób rzadkich i jaką wiedzę organizacje pacjenckie, które się tym zajmują, mają. U nas w zespole przy ministrze zdrowia są dwie takie osoby. Ja czasami rzucają mnie na kolana tą swoją wiedzą. Jak przychodzą na spotkanie eksperci czy ktoś z Ministerstwa Zdrowia, kładą ich na łopatki, ale nie wiedzą merytoryczną, tylko wiedzą o oczekiwaniach i potrzebach pacjenta, który się w ogóle nie uwzględnia. Który w ogóle się nie uwzględnia, no bo nie o to chodzi, nie? Żeby słuchać, co pacjent chce. <laughs> Chodzi go, żeby go leczyć. No i tutaj nie będę tego czytała, Państwo sobie przeczytają, natomiast tych badań dotyczących potrzeb i oczekiwań pacjentów było bardzo dużo, ale myślę, że te procenty tutaj trochę są zawyżone. Nie wiem, skąd firma, na kim te badania przeprowadzała, ale mam nadzieję, że to była badanie na tych, którzy już są w badaniach klinicznych, a nie na tych, którzy powinni być. No i to, o czym powiedzieliśmy, żeby ten udział, żeby sponsorom, no nie tylko badaczom, również zespołom był naprawdę realny i sprawczy. Ja wiem, że nie wszyscy jesteśmy kompetentni jako organizacje. Ja nie wiem, że z niektórymi nie da się dogadać, ale tak jest w każdym środowisku. I jeśli my chcemy podnosić kompetencje organizacji pacjentów i pacjentów, to musimy zacząć to robić. Ja na przykład na początku czytając Formularz świadomej zgody. Uważałam, że za dużo jest tam naukowych sformułowań. I później któryś z badaczy mądrych powiedział mi, ale oni muszą się tego uczyć. I ja się z tym zgadzam. Tylko że jeśli pacjent czegoś nie rozumie, no to ma prawo dopytać. No właśnie, i to sobie Państwo przeczytajcie, jak to wygląda. Nigdy w uczestnictwie w badaniu klinicznym powiedziano mi tylko, czego mam się spodziewać. Prawda? Wymowne. No dobra, bo jeszcze 5 minut, a chciałabym się skupić na czymś innym. Szczególnie wzmocnienie głosu pacjenta w tych badaniach niekomercyjnych. Dialog, edukacja, to już o tym mówiłam. Współpraca z zespołem badawczym. No to, co powiedziałam o koordynatorze, no nie jest to łatwe, dlatego że ilość rzeczy, które koordynator, badacz czy pielęgniarka mają w swoich kompetencjach, czasami jest tak duża, że uwierzcie mi, pacjenci, którzy do nas dzwonią, czasami w ogóle nie mają kontaktu z badaczem, tylko z koordynatorem albo pielęgniarką. Więc z czego to wynika? Państwo chyba sami sobie możecie odpowiedzieć, bo ja... Zaangażowanie, kompromis, więc to są rzeczy, które trzeba... Uwierzcie mi, że ja zawsze sobie tak pracuję z swoimi wszystkimi, no już jestem w epoce geriatrii, w wieku geriatrycznym, więc już tam wielochorobowość u mnie jest i z każdym specjalistą, do którego chodzę, wypracowuję sobie takie relacje, że ja nie mam z niczym problemu. Naprawdę. Ale to jest to, że ja się tego przez te lata pracy w fundacji, działaniu fundacji nauczyłam poprzez nasze programy, projekty. Więc to jest coś, co no nie każdy ma takie szczęście, żeby się tego uczyć na tym, co się robi. No i ta współpraca w fazie projektowania, to już mówiłam, udział pacjentów w komisjach bioetycznych, no to już było tutaj, to też już było. Ocena badania klinicznego jest bardziej kompleksowa i pełna, o, to też już właściwie było. Rola edukatora, prowadzenie szkoleń dla członków komisji, to uważam, że tutaj powinna być jakby z tej perspektywy pacjenta, członkowie komisji, chociaż oni myślę, poprawcie mnie panie, jeśli się mylę, podczas tych naszych spotkań wiele się uczą. Ja mówię tych osób, które są w komisji, badacze, prawnicy, etycy, dzięki naszemu udziałowi też już chyba się trochę uczą nas jako pacjentów. Tak mnie się wydaje, ja takie odnoszę wrażenie przynajmniej.
I to, co pacjenci powinni zrobić we współpracy z ABM-em, zgłaszać inicjatywy, jakby no, czuwać nad tym, co się dzieje z pacjentem w badaniu klinicznym, zgłaszać to i razem z agencją rozwiązywać. Czy ja tam powiedziałam o asystencie? Nie powiedziałam tego? A mogę powiedzieć, czy nie? Tak, mogę? Agnieszka? <laughs> Jako pierwszy wspólny projekt w agencji, czekamy tylko na odpowiedź pana Ministerstwa Zdrowia, planujemy uruchomić w zespole badawczym asystenta pacjenta, który będzie zajmował się tylko i wyłącznie pacjentem i współpracą z pozostałym zespołem badawczym. Czyli już koordynator będzie tylko dla zespołu badawczego, a asystent pacjenta będzie dla pacjenta i będzie mu ułatwiał życie w badaniu klinicznym, co odciąży przede wszystkim koordynatorów i co w sposób inny pozwoli zbudować relację z pacjentem po to, żeby go w tym badaniu utrzymać, przeprowadzić i nim się zaopiekować. Także jeśli to się uda, to wszystkie te CWB-ki, które będą chciały zatrudnić taką osobę, wejdą w ten projekt i mam nadzieję, że z korzyścią dla badań klinicznych będzie. Przed czasem skończyłam, hura, dziękuję. <laughs>